Plusk, plusk, plusk. Można się już pluskać. Długo oczekiwana inwestycja, czyli budowa krytej pływalni, dobiegła końca. Białogardzki kompleks basenowo-rekreacyjny został oficjalnie otwarty i otworzył swoje podwoje dla wszystkich spragnionych wodnej rozrywki. Sport, zabawa, wypoczynek gwarantowane. Inwestycja rozpoczęła się pod koniec dwa tysiące czternastego roku. Prezes Białogardzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji podpisał wówczas z wykonawcą konsorcjum firm Matexim Instalbud umowę na budowę krytej pływalni przy ulicy Moniuszki. Lokalizacja obiektu została zaplanowana tak, by stworzyć nową, spójną jakość rekreacyjno-sportową. Podczas oficjalnego otwarcia burmistrz Białogardu Krzysztof Bagiński oraz prezes Białogardzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Jacek Słowiński złożyli podziękowania i gratulacje wszystkim zaangażowanym w realizację tego projektu. Uroczyste przecięcie wstęgi, a później hop do wody. dwudziestopięciometrowy sześciotorowy basen sportowy, basen rekreacyjny, zjeżdżalnie czy strefa spa to tylko niektóre atrakcje, z jakich mogą już korzystać między innymi mieszkańcy Białogardu. Nad bezpieczeństwem użytkowników czuwają doświadczeni, świetnie wykwalifikowani ratownicy z Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Warto wspomnieć, że dodatkowo w podbaseniu znajduje się strefa fitness, funkcjonująca niezależnie od pomieszczeń basenowych i strefy saun. Ponadto w obiekcie działa bufet. Na dzień dobry kompleks basenowo-sportowy przy ulicy Moniuszki odwiedziło ponad dwa tysiące osób. Prawie trzysta pięćdziesiąt skorzystało ze strefy saun. Zaplanowane są już lekcje wychowania fizycznego dla uczniów białogardzkich szkół. Wkrótce rozpocznie się akwaaerobik, ruszy szkółka pływacka. Chętni będą mogli uczestniczyć także w zajęciach fitness. Wszystkie niezbędne informacje dotyczące krytej pływalni wraz z cennikiem znajdują się na stronie sport kropka bialogard kropka info. Obiekt czynny jest w godzinach od siódmej do dwudziestej drugiej w dni powszednie, a w weekendy i święta od godziny ósmej do dwudziestej drugiej.